Witam Was serdecznie, z tej strony Kamila Polowa. Dzisiaj nadaję dla Was wieczorową porą. Za oknem pada deszcz. Przeszła burza jakiś czas temu nad Wrocławiem. Także aura sprzyja czytaniu książek. No i ja dzisiaj chciałabym Wam bardzo serdecznie polecić pewną książkę, która bardzo otworzyła mi oczy na wiele spraw. No, autor jest dla mnie wielką, wielką inspiracją. Za każdym razem, gdzie mam jakiś gorszy dzień, coś złego się w moim życiu dzieje, bądź gdzieś tam czuję, że się zagubiłam, to ciągle wracam do tej książki, ponieważ jest ona, myślę, źródłem takich życiowych porad. No i mowa tutaj o książce Bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń Nicka Vujicica. Jestem w ogóle pełna podziwu dla tego człowieka i zawsze, gdy mam naprawdę jakiś zły dzień, to albo właśnie przeczytam sobie jakiś rozdział z tej książki, albo obejrzę sobie jakiś film i przemówienie Nicka na YouTubie. I zawsze gdzieś tam, gdzie jest taki moment, że zaczynam na przykład narzekać, czy z czymś mam jakiś problem, to później jest mi głupio, gdy przeczytam sobie o czym Nick opowiada, tak? Jakie miał problemy, to moje wtedy problemy zaczynają się wydawać po prostu takie malutkie. No i człowiek pokornieje, tak? Jak widzi, że ludzie mają naprawdę bardzo ciężko, a my czasami nie potrafimy doceniać tego, co mamy. Bardzo budujące jest to właśnie podejście do życia Nicka, tak? Bardzo podoba mi się jego idea, że to, czego ci brakuje w życiu, to najpierw musisz wysłać gdzieś tam z siebie w świat, tak? Na przykład jeśli cierpisz w danym momencie, masz z czymś jakiś problem, no to wyjdź z domu i okaż komuś pomoc, tak? Wtedy i tej osobie ulżysz w cierpieniu i sobie ulżysz tym samym w cierpieniu, ponieważ no, będziesz czuł się potrzebny, ta osoba będzie ci wdzięczna, no i te pozytywne emocje będą się kumulować.
Na przykład on mówi na swoim przykładzie, że kiedy się urodził i kiedy kolejno tam mijały lata i on dorastał, to bardzo potrzebna mu była nadzieja. Gdzieś zgubił tą nadzieję i w jakimś tam wieku nastał ten przełomowy moment, gdzie stwierdził, że potrzebuje nadziei, dlatego też on będzie źródłem tej nadziei dla innych ludzi. I teraz myślę, że nie ma po prostu w nim ani chwili zwątpienia, wie, po co żyje, jaki ma cel w życiu. Inspiruje po prostu tyle ludzi, że jest świadom swojej wartości i świadom tej celowości swojego przyjścia na świat po prostu. Bardzo mi się podoba w nim taki dystans do siebie. To też świadczy o tym, jak wartościową osobą jest. Na przykład w jednym rozdziale pisze, jeśli gość bez rąk i nóg nauczył się surfować, to i dla ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, tak? No to jest naprawdę bardzo pokrzepiające. Piękne, myślę, jest to i powinniśmy wszyscy z tego czerpać. Każdy z nas ma jakieś tam, wiadomo, potrzeby, tak? Ale myślę, że taką podstawową potrzebą powinno być to, żeby każdy z nas coś zostawił po sobie w tym życiu, coś takiego cennego. Fajnie, jakby każdy z nas w jakimś tam maleńkim stopniu zmieniał ten świat na lepsze. I to nie jest nic trudnego i tutaj akurat właśnie świadectwo Nicka jest bardzo, bardzo takie motywujące, inspirujące. No, wystarczy naprawdę niewiele, żeby ten świat wyglądał lepiej. Wystarczy czasem uśmiech, czasem wystarczy wyciągnąć do kogoś pomocną dłoń. Czasami warto po prostu się rozejrzeć dookoła, zobaczyć, gdzie są jakieś te osoby potrzebujące, a jest ich naprawdę mnóstwo. I tym samym czyjeś życie stanie się lepsze i twoje życie stanie się lepsze i bardziej wartościowe. No nie jest to trudne. Naprawdę nie jest to trudne. Wystarczy chcieć. Także bardzo serdecznie Wam polecam tą książkę. Myślę, że będę do niej wracała przez całe życie. Bardzo często wzruszam się przy niej, płaczę albo uśmiecham się.
Jest naprawdę przepełniona emocjami i mam taki cel, żeby kiedyś Nicka poznać osobiście. No i będę gdzieś tam do tego dążyła, tak? Bardzo chciałabym zobaczyć albo uczestniczyć w jakimś jego wystąpieniu publicznym i zobaczyć, jak to wygląda na żywo. No bo jak się go czyta, to jest naprawdę coś cudownego, także no nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jakie emocje są po prostu na żywo, kiedy on przemawia do ludzi. No i to tyle na dziś. Dzisiaj było raczej tak refleksyjnie. Może z powodu tego deszczu za oknem właśnie. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się już jutro.